Będzie ich, nie wiem, może 2 razy tyle, może 3 razy tyle. To skąd tych sędziów pan minister weźmie? No on ich zabierze zza sal, zza stołów sędziowskich i ci sędziowie zamiast rozstrzygać sprawy, na które ludzie rzeczywiście czekają miesiącami albo i latami, żeby sprawa weszła na wokandę, no to tych sędziów będzie mniej, bo oni będą się zajmować pisaniem sprawozdań, które to sprawozdania będą lądować w segregatorach, a po 10 latach pójdą na przemiał.
Czekają latami, tak. No właśnie,
I tak to wygląda.
a może się przydadzą do innego celu.
A może się przydadzą do innego celu, nawet nie chcę myśleć do jakiego.
Panie sędzio, wspomniał pan o tym, że no, Polacy nie są zadowoleni z tempa orzekania, z toczenia się spraw w sądach. Proszę powiedzieć, z czego to wynika? Czy to wynika z tego, że mało zarabiacie? No bo tak się mówi czasami, tak?
Szczerze powiedziawszy,
Zarabiacie trochę więcej niż w Azerbejdżanie.
no, zarabiamy trochę więcej niż w Azerbejdżanie, Armenii i kilku innych państwach europejskich, chociaż tak <clears throat> z tej bardziej wschodniej czy południowej Europy, nie tej zachodniej, którą rzekomo gonimy i jako Zielona Wyspa świecimy przykładem, jak się powinno rzeczywiście rządzić państwem. Myślę, że kwestie wynagrodzeń nie mają tutaj, nie ma tutaj prostego przełożenia wynagrodzenia, a sprawność postępowania, ponieważ już troszeczkę dochodzi do tego, że sędziami czy prokuratorami zostają pasjonaci.
Czyli co innego.
To nie jest pierwszy wybór świetnie kończącego studia młodego prawnika, że on chce być sędzią, bo to oznacza prestiż, to oznacza szacunek, ale to oznacza też godne życie. Naprawdę bycie sędzią czy prokuratorem w Warszawie, Krakowie, Trójmieście czy Poznaniu nie oznacza wcale ulokowania się gdzieś tam w górnej części klasy średniej. To nie jest to. W związku z tym <clears throat> oczywiście kwestie płacowe mają o tyle duże znaczenie, jeśli chodzi o sprawność postępowań sądowych, że po prostu rezygnujemy.
Sędziowie uciekają, tak.
Rezygnujemy. Ja w swoim sądzie, ja jestem sędzią warszawskim, w związku z tym tutaj na bieżąco to widzę takie fluktuacje kadrowe, które powodują zamieszanie, to znaczy przychodzą nowi kandydaci i oni, trudno powiedzieć, czy są dobrzy, czy są źli, tylko że jak się nauczą, to odchodzą bardzo często.
Bo zaraz odchodzą.
W związku z tym, jak wszędzie, jak pan redaktor czy każdy inny, jak zaczyna swoją pracę, to na początku wolniej ją wykonuje i więcej błędów popełnia. I czy my mamy być tak naprawdę jako wymiar sprawiedliwości taką kuźnią kadr dla najlepszych kancelarii adwokackich czy radcowskich, albo mamy kształcić kadry przyszłego notariatu, a tak się dzieje za pieniądze podatników? No nie, to powinien być zawód docelowy. To powinno być tak, że stamtąd najlepsi prawnicy przychodzą do nas, a nie widzimy ruch odwrotny.
A co z procedurami? Bo panowie przygotowaliście Zresztą na prośbę ministra Kwiatkowskiego projekt zmian w postępowaniu karnym. 8 miesięcy bodajże to trwało.
Około 8 do 10 miesięcy, o ile dobrze pamiętam.
Miało to usprawnić pracę sądów. I co z tym projektem?
Tak, zaczęliśmy od procedury karnej, ponieważ tam widzimy najwięcej wynaturzeń proceduralnych. Znaczy, widzimy tam przepisy, które nam jako praktykom doskwierają, które niczego dobrego społeczeństwu nie przynoszą, a powodują na przykład całą plagę, która wiąże się z uchylaniem wyroków, przekazywaniem spraw do ponownego rozpoznania. Ja mam to porównanie o tyle, że wiem, co się dzieje w wydziałach karnych z relacji kolegów czy koleżanek. Ja jestem sędzią gospodarczym, posługuję się procedurą cywilną na co dzień i <clears throat> widzę to, oczywiście można o niej dyskutować i z przyjemnością, ale pewnie przy innej okazji porozmawiamy o procedurze cywilnej, zwłaszcza że chyba 2 dni temu nam procedurę gospodarczą Sejm zdecydował się, wyeliminował w ogóle.
Też nie jest. Zmieni.
Ale nie o to chodzi. Koledzy karnicy patrzą z zazdrością na nas, na cywilistów szeroko pojętych, że nasza procedura, aczkolwiek daleko od doskonałości w porównaniu z procedurą karną, to jest XIX a XX wiek albo XX i XXI. Różnica naprawdę ogromna. I o ile w sprawach cywilnych uchylenie wyroku jest raczej rzadkością, no w związku z tym obywatel, który idzie do sądu cywilnego, czy gospodarczego, czy nawet rodzinnego, no zwykle jest tak, że ma pierwszą instancję, jeżeli ktoś jest niezadowolony, odwołuje się do drugiej, w wyjątkowych wypadkach i dużych sprawach trafia to do Sądu Najwyższego, kończy się w taki czy inny sposób. Za to w sprawach karnych, zwłaszcza w tych tak zwanych medialnych, po pierwsze biegną terminy przedawnienia, w związku z tym część, mimo najwyższej staranności sędziów, część zarzutów karnych się przedawnia, w związku z tym nie można nawet rozstrzygnąć, czy rzeczywiście tam było przestępstwo, czy nie.
Przedawnienia, umorzenia.
Ale też w sprawach karnych po 3-4 razy, zwłaszcza w tych sprawach medialnych, sprawa wraca do ponownego rozpoznania. Nie sądzę, żeby to było tak, że nasi sędziowie polscy albo nasi polscy prokuratorzy są tak niekompetentni, tak wręcz głupi, żeby trzeba było po 3 razy tę samą sprawę obsądzać. To jest wina procedury karnej, takiej, a nie innej. Jeżeli my rozmawiamy z kolegami, ja akurat zajmuję się w naszym stowarzyszeniu współpracą międzynarodową i <clears throat> częstokroć spotykam się z kolegami i ze wschodu, i z zachodu, nie tylko z Europy.
I tam opowieści o naszej procedurze karnej funkcjonują jak bajki. Oni nie są sobie w stanie wyobrazić sytuacji, w której tę samą sprawę nieszczególnie skomplikowaną trzeba 3 czy 4 razy od początku zaczynać. A jakie to są koszty? Jak funkcjonuje wymiar sprawiedliwości w świadomości pokrzywdzonego, na przykład, który przez 10 lat nie może się doczekać rozstrzygnięcia w miarę prostej sprawy. Myśmy przygotowali projekt nierewolucyjny, ale projekt zmieniający kodeks postępowania karnego, eliminujący takie rzeczy, które powodują, że to postępowanie karne rzeczywiście się dłuży, jest niewydolne.
Najważniejszych zmian.
Nikt nie rozumie właściwie, o co chodzi, że ta sama sprawa 3 razy wraca do rozpoznania. No i co się okazało? Nikt nie chciał z niego skorzystać. No, zostało to przesłane. Pan minister sprawiedliwości twierdził, że jest zainteresowany. Ostatecznie się okazało, że niespecjalnie był zainteresowany naszymi pracami. Przekazał to Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego, która działa no, w strukturze czy przy ministrze sprawiedliwości i tu również jakoś to nie pomogło. W związku z tym no, my jesteśmy tak naprawdę jako Stowarzyszenie Sędziowskie, ale również prokuratorzy też przecież swoje uwagi przekazują w takiej dziwnej troszeczkę sytuacji, bo kiedy my jako praktycy mówimy, ten przepis nie funkcjonuje, tu trzeba zmienić, nie wiem, w Holandii tak, zróbcie tak jak, nie wiem, w Holandii, we Francji jest zrobione, bo akurat tu jest fajnie, u nich sprawdziło się, dlaczego u nas ma się nie sprawdzić? No też Europa, zbliżone problemy wszyscy mamy. No to się okazuje, że nie, bo nie, bo my wiemy lepiej, tylko że to jest dokładnie ta sama rozmowa na temat procedur, jak rozmowa na temat USP. My mówimy, proszę bardzo, tu są opinie znawców prawa konstytucyjnego, że to nie przejdzie, no to zostanie zakwestionowane przez Trybunał. No to odpowiedź jest taka, a my wiemy, że będzie lepiej.
Bo mamy większość w Sejmie.
My mówimy, nawiązując do dzisiejszej wypowiedzi pana ministra Kwiatkowskiego. Pan minister, nie pamiętam już w której telewizji, ale wyraził taki pogląd, że o 1/3 skróci czas oczekiwania, jak rozumiem, dzięki nowym przepisom, na terminy rozpraw. To ja mogę powiedzieć równie dobrze, że ja jestem przekonany i niestety jestem przekonany, że to ja mam rację, że dzięki tej ustawie pan minister wydłuży o 1/3 czas oczekiwania na terminy rozpraw i za to powinno społeczeństwo być wdzięczne panu ministrowi i jego współpracownikom. Oczywiście opinii pana ministra ani mojej nikt teraz nie zweryfikuje, bo to jest na zasadzie ja mówię tak, a pan, który jest po przeciwnej stronie, mówi inaczej. Tylko nie chciałbym tak naprawdę, żebym to ja się mylił i żebym za rok powiedział, uroczyście odwołuję swoje słowa i bardzo przepraszam pana ministra, bo się skróciły terminy.
Ale pewnie
Ciekaw jestem, czy pan minister za rok, jeżeli będzie w tej samej roli, powie, że może nie do końca przemyśleliśmy i teraz wprowadzimy naprawdę świetne zmiany, które spowodują, że teraz nie o 1/3, tylko o połowę się skróci czas oczekiwania.
pewnie pan i ja mamy jednak wątpliwości, czy rzeczywiście pan minister ma rację. Niestety, panie sędzio, musimy kończyć. Czas minął. Ja przypomnę, naszym gościem był sędzia Łukasz Piebiak, wiceprezes Stowarzyszenia Sędziów Polskich Iustitia. Dziękuję za przybycie do studia.
A jeszcze, panie redaktorze, mogę na koniec jedno słówko.
Tak? A proszę bardzo.
Szanowni Państwo, panie redaktorze, chciałem tylko powiedzieć, żebyście sobie wszyscy Państwo mogli wyrobić zdanie na temat tego, co robią z wymiarem sprawiedliwości i jakie prawo, jakie przepisy tworzą.
Jakie przepisy, tak, jakie prawo?
Wejdźcie sobie Państwo na stronę, którą stworzyliśmy jako praktycy, jako sędziowie, prokuratorzy też myślę się dołączą, na stronę internetową www.psucieprawa.pl i popatrzcie tak naprawdę, kto jest winien temu, że Państwo czekacie tak długo na terminy rozpraw, dlaczego kilka razy są sprawy rozpoznawane i tak dalej, i tak dalej. Sami sobie wyróbcie opinię. Nie słuchajcie mnie, nie słuchajcie ministra Kwiatkowskiego czy jego współpracowników. Poczytajcie, w jakich oparach absurdu żyjemy. Dziękuję bardzo.
W czasie kampanii wyborczej nie mogę nie odmówić sobie komentarza, mówiąc, że to właściwie Prawo i Sprawiedliwość miało psuć prawo przez te parę lat. A to okazuje się, że mamy lepszych. Dziękuję za przybycie do studia jeszcze raz, a ja Państwu za uwagę. Zapraszam na program Polski Punkt Widzenia. Emisja kolejnego jak zwykle jutro, godzina 21:40. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.